Girls.
Elo, dziś gram w Slenderman Origins 3.
3 weeks ago, when we went back from our classes, we met an old woman. She was sitting by the dormitory entrance. When we came closer, she attacked us. She grabbed my hand and told us to leave this cursed place. Something evil lurks there, she said. It steals your soul while you sleep. Leave this place while you can. Then she burst into tears. We got scared and ran away, while she left sitting on the ground crying and hugging some old soft toy. After that, girls started to disappear, one by one. First Samantha, then Jessica. Maybe I will be next.
Co? Że ona będzie następna z... Uj. I co mam robić? A... Ktoś tam łazi. Halo?
There's someone crying. Who's there? <laughs> Who are you? Are you who's coming? Slender Man! He's the one who got you here. Now he's looking for us, and if you meet him, he'll consume your soul. <laughs>
Jakiś duch.
I saw a shadow behind that corner. We need to run. He's following us. He feels our presence. It is his domain, and he is master here. Listen to me. I'll explain how we can make our escape. Can you see the marked zone in the bottom left part of the screen? You can move using it. And the one on the right allows you to look around. Got it. Left one to move, right one to look.
Musimy uciec, tak? Okej.
In the upper left corner, there's an indicator. It shows your sanity level.
Okej, spróbujemy.
The most important...
I kluczy pięcioma.
Can you really help? They're all... Be run.
Okej, uciekniemy. Run, okej. Z telefonem idzie?
Keys.
O, coś tu jest, chyba klucz. O, pudełeczko jakieś ładnie się świeci. No, wziąłem to. Okej. To już lepiej na górę nie idę. O Boże, kolejny coś. Kluczyk? Wziąłem to coś.
No i?
Keys.
Gdzie kis? No nie ma kis. No szukam. Kis, kis. O! Co to jest? Taki kozioł się pryka przez niego. O, coś tu świeci. Ej, już on jest w pobliżu. No i co ja tu zrobię? Apteczka? Nie, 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 nie. Ja tyłem stanę. Rzuć sobie. Nie mogę uciec już. No idź sobie, idź sobie, idź sobie. No ale gdzie mam iść teraz? O, odczepił się. Chociaż w tej grze jakoś tak można uciec. No ale teraz gdzie mam iść? Na górę? To idę na górę, zobacz. Oj, musi na górze jakieś klucze są. On mnie goni! A idź ty.
Who are you? This is no dream.
Kim jesteś? No szybko, szybko. No uciekamy. Ej, no. Ojeju. Czemu restart? No czemu? Czemu failed? O ludzie. Czy uciekłam od niego? Ojeju.
Keys.
Ej, kis, kis, no. Ale on kiedy chce się zrespi, przyjdzie mnie zjedz. To jest troszkę takie trudne. Wola Boga. To samo drogą idę, no i co z tego? Znowu złapie mnie. No muszę to brać. Się w kiblu zamknę, schowam. No weź to, kobieto. Jeden klucz, no i zaraz znowu przyjdzie. Wiadoma sprawa. Ale jak od niego się ucieka? Dobra, idę na górę. Na razie na górę, bo on tam był, no to nic nie odwiedzę nawet. Klucze ważniejsze, nie tam jakieś pudełka. Momencik, szybko, szybko. Jeszcze cztery, tylko cztery. O! Dziura, no. O, jeszcze w dziurę wlazłem, dziękuję bardzo.
This is no dream.
No, już! Jak już przedmioty latają, to jest w pobliżu. No i z powrotem, aj no.
Teraz to ja nie wiem, gdzie jestem. Uciekam, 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 uciekam. Nie ma mnie tu, halo. Panie Slendermanie, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Klucz chyba. Dawajcie klucz, ja sobie uciekam stąd. No, jeszcze trzy, jeszcze trzy klucze, szybciutko. Proszę, no. Nie, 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 już. Już jest w pobliżu. Koleś. Dobra, tyłem postoję, może pójdzie sobie. No idź sobie, idź sobie. Tak można otworzyć. O kurczę, uciekam, uciekam, uciekam. Nie, tyłem. Skubaństwo, co to brykło na mnie. Chyba mnie chce straszyć. Żebym zawału dostała. Ej, no. Kobieta coś gada. Duch. Trzy została, trzy została. Jakiś potwór skacze na mnie, o ludzie. O! Miałam dwa klucze, a trzy zostały jeszcze. No ale weź na górę idźcie, kto tam to jest. Coś mnie ominęło chyba. Bo iść na górę to i tak się... Tam nie ma przejścia. No właśnie, momencik. Może tu trzeba iść. Tam nie ma do góry wejścia. Jakie obrazy zawaliste. Łocie, panie. O, tu byłam, ale tam nie byłam. No na górze też nie ma przejścia żadnego. Tu chyba się wracam nawet. No. Jeszcze trzy klucze. Ale na górze tam nic nie ma. Tak, uciekam, uciekam. Nie, nie da się.
This is no dream. It's really happening.
Gdzie mam? Uciekam, uciekam. Dobra. Nie mogę gdzie wejść. Się wrócę zaraz tu do niego. Kurczę, ty. O, jest coś. Coś świeci, można wziąć. A tu co to jest w ogóle? Jakieś buteleczki. Uciekam, uciekam. Nie ma mnie tu. O, byłam tu. A moment, coś tu się świeci. O, tutaj nowe ten miejsce jakieś. Dawaj, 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 kluczyk. Jej, może by się udało. Ej, nie ma mnie tu. O! Mózgi wybuchnie. Ej, gdzie te buteleczki są? Kurczę, no. Nic z tego chyba.
Tu jeszcze. O, czemu się tu idę? To jakieś labirynty bardziej są.
This place is driving me insane.
Wiem, wiem, no ale.
Medicine should help me.
O, czek, momencik, coś tu świeciło. Bo te buteleczki muszę brać. Dawaj. O! Dobrze. To trochę żyćka takiego. Zawał ją strzeli zaraz, bo mózgu mało ma. O kur... Już on jest w pobliżu, jak już przedmioty latają. Kurczę, no. To jest gdzie tu iść, no. Ej, panie, daj mi tu przejść, cokolwiek zrobić. Ja się chyba wiercę teraz. Kręcę w tej nazad.
My head is just killing me. There must be some medicine lying around.
Library? Biblioteka? Skąd ja ci wezmę? W bibliotece coś jest? No ale gdzie ono jest? Na górze? To idę, może to jest inne schody. Library to jest biblioteka, tak? Dobra, zobaczymy. Może to się da przejść. Ej, tu jakieś wejście. O nie no! Akurat tu siedział. No, z pięciu, trzy klucze to i tak dobrze.
I should get out of here.
Dobrze. Może uda mi się drugim razem przejść. Na razie, papa.